Dzień dobry, witam dzisiaj wszystkie osoby spod znaku raka i zapraszam Was, moi drodzy, do czytania dla Was na grudzień. Jak się pokazuje ten czas w ogólnych energiach właśnie dla Waszego znaku. Co Wam sprzyja, co Wam przeszkadza, na co zwrócić uwagę. O tym będzie dzisiaj mowa. Co w miłości, w uczuciach, co w relacjach, związkach, jak wygląda Wasza sytuacja rodzinna, zawodowa i finansowa. Na początku będzie ogólnie, później będzie druga talia i kilka oddzielnie kart wyłożonych na te tematy właśnie jak miłość, uczucia, rodzina i tak dalej, to co mówiłam. Na sam koniec będzie jedna karta z przesłań anielskich dla Was jako rada, wskazówka, podpowiedź i jeszcze mam dzisiaj taką niespodziankę dla Was, coś nowego. To jest cytat na drogę, ponieważ ja bardzo lubię cytaty. Uważam, że to są takie słowa, które zawierają kwintesencję, podsumowanie takie idealne tematu, więc pomyślałam, że może się komuś to przyda i mam do Was również taką prośbę, żebyście mi napisali w komentarzach na przykład swój ulubiony cytat, który myślicie, uważacie, że fajnie by było do tej mojej puli dołożyć i jeżeli będzie jakiś fajny cytat, ktoś napisze, to ja go tutaj dołożę i będziemy tak samo wykorzystywali Wasze cytaty w tych czytaniach. Myślę, że to będzie takie rozwijające bardziej, może tak. No i cóż jeszcze, zanim przejdę do czytania, to zapraszam Was na moją stronę internetową, gdzie nadal trwa dla Was promocja na Black Friday do 28 listopada. Proszę tam zajrzeć i można też poczytać, jakie rodzaje czytań Wam proponuję, żeby łatwiej było na przykład wybrać coś dla siebie. Można się też skontaktować ze mną poprzez tą stronę, przez formularz kontaktowy. Wszystko, co potrzebne do tego, jest w opisie pod filmem. No i zaczynamy. Jak się dla Was rozpoczyna grudzień? No rozpoczyna się dla kogoś, kto nie ma relacji, mogą te dwie karty pokazywać nam nową relację. Mamy głupca i asa kielichów. Natomiast niekoniecznie tak musi być, że to musi być nowa znajomość. Może to być nowe miejsce, może to być początek, przyjemny początek, jak wskazuje as kielichów, waszego nowego przedsięwzięcia, wasz pomysł jakiś, jakaś idea, marzenie, które zaczyna się realizować. W każdym razie główną kartą jest as kielichów i on pokazuje nam szczęście.
Może to być nowy etap dla kogoś w relacji, jeżeli ktoś ma stałe relacje, w których jest wszystko ok, to coś tutaj się pojawia takiego wesołego, radosnego, szczęśliwego, przyjemnego. As kielichów to jest sama miłość. Ta miłość, która ma szansę gdzieś w przyszłości rozkwitnąć. Taka miłość, nad którą ktoś czuwa, jakiś opiekun wasz duchowy na przykład. Więc mamy tego asa, który jest początkiem, emocją, przyjemnością, miłym kontaktem na przykład może być. No i mamy głupca, który właśnie początki wszystkiego pokazuje, a także nowe miejsca albo jakieś wasze inicjatywy, w które wchodzicie dosyć tak, powiedzmy, na luzie dużym, tak? Bez żadnych obaw, bez żadnego strachu. Głupiec troszeczkę mówi, żeby za dużo nie ryzykować w swoich przedsięwzięciach, jeżeli nie mamy w tym wystarczająco dużego rozeznania, doświadczenia. Natomiast na wyzwaniu macie pokazaną kapłankę. I tutaj można sobie pomyśleć, że na przykład można wpadać w jakieś skrajności, tak? Albo się przesadnie czymś ekscytuję, jak pokazuje karta siły na przykład, albo przesadnie wchodzę w jakąś oziębłość, w taki stan. Może tu być też pokazana relacja platoniczna, może być pokazana relacja na odległość, może być pokazane, że macie jakieś blokady takie, na przykład introwertyk może mieć taką blokadę, czyli po prostu nawet jakby chciał kontaktu, to nie umie się za bardzo w tym odnaleźć, więc ten dystans, takie rozważanie za dużo na temat relacji, a z kielichów na przykład pcha Was do tego, żeby się cieszyć szczęściem, żeby korzystać, żeby marzyć, żeby realizować te swoje marzenia. I ten as może też pokazywać taką spontaniczność dużą w Waszym działaniu z początkiem miesiąca. Więc jeżeli by to dotyczyło na przykład dalej tych relacji i uczuć, to widzimy tu tak, działam sobie swobodnie i dobrze się w tym czuję, ale z drugiej strony zapadam się tak trochę w sobie, trochę za dużo o tym myślę i rozkminiam i nie wiem, czy się mam angażować, czy mam od tego uciekać. No i tak jak mówiłam, odległość może być przeszkodą, albo nie wiadomo ile sobie czasu daję na to, żeby może się zdecydować, czy w jedną, czy w drugą chcę iść w tej relacji. Wasz punkt widzenia. Oczywiście może tu być też pokazana jakaś osoba, która na przykład Nie do końca tutaj rezonuje z Waszą energią, tak można powiedzieć, czyli po prostu nie czuje tego samego, co Wy. I właściwie nie znajdziecie z nią raczej porozumienia i ona Wam będzie tutaj w tych relacjach i w tych początkach na przykład w jakimś sensie przeszkadzała. To może być jakaś ciotka. Ta kapłanka może być osobą, która się zajmuje na przykład psychologią, albo tu jest jakaś terapia, może być pokazana na wyzwaniu. No może jest wróżka, nie wiem. <laughs> Myślę, że wróżka, chyba że ktoś taką osobę właśnie zna dobrze. Kapłanka. Może całkiem poważniej mówiąc, może tu być pokazana jakaś tajemnica, coś nieodkrytego. Wchodzicie w relację, ale nie wiecie czegoś. Na przykład to bardziej tak bym mogła widzieć. Piątka buław. I tak wy działacie. To jest taka trochę nerwowa atmosfera. Każdy ciągnie w swoją stronę. Rywalizuje o coś, że to jest związane z rycerzem pentakli. Może jest to związane z pracą, z pieniędzmi, ze stabilizacją na przykład. W waszych myślach pokazany jest król kielichów. Król kielichów, czyli miłość, partner, może być rak, ryby, skorpion, ale może być po prostu osoba, która was kocha, którą wy kochacie, macie ją w głowie, ale znowu z nią jest pokazana karta tajemnic. I ta kapłanka i ten księżyc przy królu kielichów, to one tak sprowadzają nasze myśli w kierunku jakiegoś lęku. Tu jest lęk pokazany, tajemnica, nieodgadniona sytuacja, jakieś zahamowania, psychiczne blokady, tak samo jak w kapłance to może być pokazane. Trudność z odkryciem swoich emocji na przykład, tak? I połowa miesiąca to jest pokazane czwórka mieczy, czyli przerwa, brak kontaktu, dystans, zatrzymanie. Jeżeli byśmy mówili o relacjach, to tutaj się po prostu z kimś nie odzywamy i strasznie się tym przejmujemy. Możliwe też, że ten król kielichów coś przed nami ukrywa i ukrywa to, co jest pokazane w kapłance, więc nie pasuje to do tej szczerości, która płynie z asa kielichów. Wasz punkt widzenia to jest dziewiątka buław. W dziewiątce po prostu chcę zrealizować coś skutecznie i skupiam się na działaniu i skupiam się, żeby małymi kroczkami dopiąć do celu. A wasz punkt widzenia pokazany razem z kartą papieża, a papież jest symbolem oficjalnych relacji wszystkich osób związanych z Kościołem, uroczystości różnego rodzaju kościelne może pokazywać.
tym podobne rzeczy, gdzie dziewiątka mówi o zakańczaniu, o zbieraniu efektów i to właśnie jest połączone. Więc może być tak, że Wy się skupiacie na tym, żeby po prostu zrobić co należy. Karta papieża pokazuje również doradców i wyższe nauki, specjalizacje, szkolenia może pokazywać, więc i początek miesiąca może być dla niektórej osoby pokazany jako właśnie wdrażanie się w nowy etap i może to dla kogoś być związane właśnie z rozpoczynaniem jakiejś nauki albo z doradztwem, tak jak mówiłam. No to wtedy tu w tej kapłance może by była na wyzwaniu pokazana spółka. Robienie czegoś dwie osoby również, to by nie pasowało do tego, bo w głupcu raczej robimy coś indywidualnie, samodzielnie, a ta kapłanka jako dwójka pokazana jest jako łączenie dwóch właściwie uzupełniających się, ale zupełnie innych stron sytuacji medalu, jak to nazwać. I koniec miesiąca właśnie jest pokazany dla Was przede wszystkim w karcie papieża. Znowu jest ten papież. No. Więc i widzimy z trójką buław, że zaczynamy coś, zaczynamy. Trójka buław może nam pokazywać wyjazd szkoleniowy w tym momencie byłby, prawda? Wyjazd szkoleniowy. Trójka mówi, to jest koniec miesiąca, najlepszy moment na działanie. Idealna pora, nie będzie nic lepszego. Teraz działaj. No może ktoś się komuś oświadcza na przykład. A dlaczego nie? <laughs> Najpierw się do siebie nie odzywamy, denerwujemy albo nie mamy kontaktu, ale no, koniec miesiąca pokazany jest tak pozytywnie. Ta wiara bardzo mi się tutaj dobrze prezentuje jako mądrość, jako zaufanie, jako wsparcie. Grupy wsparcia mogą być również pokazane, no ale właściwie jakby się ktoś komuś na przykład oświadczył w święta, no to by nie było wcale dziwne, prawda? Albo zdeklarował, że chce być w takiej relacji. Zwłaszcza, że tutaj z zewnątrz przychodzi król, królowa denarów i cesarz. Cesarz może być mężczyzną twojego życia, który się tutaj w grudniu chce znaleźć <laughs> w twoim życiu właśnie.
To może być osoba spod znaku barana na przykład. Tutaj no, cesarz może również reprezentować pracodawcę, szefa. Królowa Pentakli do tego jest, więc może być tu jakieś małżeństwo, mogą być tu dwie osoby. Może być tu koziorożec w królowej Pentakli, jakaś kobieta z rodziny, może być matka, może być byk albo panna. <laughs> Dużo jest możliwości. Oczywiście ja Was zapraszam do czytań indywidualnych. Dzisiaj tutaj mamy zobaczyć energie, jakie Wam towarzyszą. Więc energię, jak patrzymy na energię, to z zewnątrz macie duże wsparcie albo możliwość na przykład taką, że ktoś Was finansowo dobrze wynagrodzi, tak? Dwie osoby są pokazane. To może być przypływ gotówki tutaj pokazany, duża też odpowiedzialność z tym związana. Wasze nastawienie to jest odwaga i pewność siebie, i chcę się uczyć, i chcę się rozwijać, i mogę się kogoś doradzić, prawda? Może się chce kogoś doradzić. Wasz sposób działania to jest trochę taka nerwowa energia w tej piątce buław, no ale jak ktoś lubi rywalizację, to dla niego będzie ok. Rywalizacja, chce pokonać konkurencję. A może tu być w kapłance, a propos pracy, pomieszanie z poplątaniem dzisiaj, ale no to czasami tak się nie da inaczej. W tej kapłance może być też pokazana jakaś osoba, która na przykład kogoś przyjmuje do pracy, Was przyjmuje do pracy, jeżeli macie takie sytuacje, i ona, no tutaj jest pokazana jako ktoś niekoniecznie Wam sprzyjający. Spotkanie z rekruterem może być pokazane, jeżeli ktoś by się starał o pracę. Tutaj połowa miesiąca ma przerwę. Zobaczmy, co się pokazuje. Dla Was, jak to wszystko rozdzielimy, to się myślę, że sprawy nam porozjaśniają i będziemy mogli spokojnie sobie tutaj wszystko planować w grudniu. Niech nam się tu ładnie wszystko porozjaśnia, a pierwsze karty, które nam rozjaśnią, co dla kogo, w jakim temacie, pierwsze karty będę miała na miłość, uczucia, relacje, związki. Miłość, uczucia, relacje, związki. Miłość, uczucia, relacje, związki. Można by też widzieć tutaj, że bardziej wskazane jest działanie samodzielne, że samodzielnie coś niż w dwójkę, tak? Miłość, uczucia, relacje, związki dla raka na grudzień to jest tak, królowa kielichów, Ósemka kielichów i dziewiątka kielichów. Królowa kielichów, rak, ryby albo skorpion. Siostra może być dla kogoś, albo jakaś kochająca Was osoba, albo też Wasza energia. Wy może jesteście w energii królowej kielichów, czyli kierujecie się miłością. Ósemka kielichów mówi o tym, że wychodzę ze strefy komfortu. Wiem, że jest czas na zmianę. Może tutaj chodzić o jakąś relację z królową kielichów również. Ja staram się zmienić sytuację, w której jestem i może to nie jest zbyt wygodne dla mnie działanie. Możliwe, że to jest coś takiego, co trochę mnie kosztuje, dlatego że ja rezygnuję z tego, co jest dla mnie właśnie takie wygodne. Może oznaczać odejście od relacji, może oznaczać odejście od relacji z królową kielichów. I tutaj dziewiątka kielichów pokazuje radość, szczęście, pokazuje na przykład kontakty liczne towarzyskie, ale z drugiej strony to można też pamiętać, że w dziewiątce kielichów mamy taką radość, spełnienie emocjonalne, ale tutaj nie do końca wszystko jest idealnie. Może mamy taką malutką, dyskomfortową emocję, dlatego że nie wszystkie nasze emocje są tutaj pokazane w tej karcie. Jest tu nie wszystko pokazujemy na zewnątrz, o tak można widzieć. Więc w dziewiątce jest satysfakcja, na sobie głównie skupiam się jako ten rak i może być pokazana rezygnacja z relacji albo odejście w ogóle od relacji z tą królową kielichów. No co można by tu było widzieć właśnie również z początkiem miesiąca, bo te trzy karty, a właściwie dwie karty z początkiem miesiąca, one Was prowadzą przez cały miesiąc, one są najważniejsze. Więc widzimy, jeszcze raz powiem, miłość, miłość, radość, szczęście, ale coś się nie udaje robić w dwie osoby i mamy tutaj taką, powiedziałabym, psychiczną jakąś drzazgę wbitą. I to prawdopodobnie może być związane z bliską nam kobietą, nawet z naszej rodziny właśnie. No i zobaczmy, co dalej jest pokazane, jeżeli chodzi o rodzinę. O rodzinę. Co w rodzinie dla raka? Mamy piątkę mieczy, czyli w piątce to widzimy my rozstania. Siódemka buław mówi o tym, że Idę do przodu i tak dosyć odważnie, nie przejmuję się niczym, samodzielnie działam i czuję się jakby zwycięzcą w tej sytuacji, odchodząc od, czy rezygnując z jakiejś relacji na przykład. Ale tak sądzę, że siódemka mieczy, która jest tutaj pokazana, ona tak mówi, że rak się próbuje wycofać, tak po angielsku czy po cichu z jakiejś sytuacji rodzinnej, rozstać się, robić coś samodzielnie, ale to tak kombinuje trochę i może nie ujawnia się tutaj ze wszystkimi swoimi słowami, a w każdym razie nie jest rak, albo ktoś w rodzinie może. Ktoś nie jest spójny w tym, co robi i w tym, co mówi, czyli widzimy tutaj w tej siódemce, że nie chce ktoś ponieść konsekwencji swojego działania albo postępowania, albo tego, co powiedział. Stawia na siebie, ale też rezygnuje z kontaktu jakiegoś czy z relacji. No i zobaczmy, co widać dla Was, moi drodzy, jeżeli chodzi o finanse. Finanse grudzień 2025. Mamy raka, osoby spod znaku raka, nowe pomysły, wiadomości, finanse. Mamy jakąś sytuację, która wymaga rozwiązania, która wymaga działania czy kombinowania pomimo niekorzystnej sytuacji, niekorzystnych okoliczności. Czyli w tej trójce mieczy mamy jakieś sytuacje formalne, prawne, urzędowe, możemy mieć dokumenty, jakieś takie rzeczy. As mieczy razem z magiem tutaj wiadomości przychodzą w sprawach finansowych. Może być pokazana osoba również, która nam te wiadomości przekazuje i wtedy to by był ktoś, kto tak w swoim interesie trochę działa, bardziej niż trochę. Mag. No ale maga możemy ogólnie rzecz biorąc w tym ogólnym czytaniu potraktować jako początek, działanie w nowym kierunku, nowy projekt, wiadomości. I trójka mieczy, przejściowe kłopoty może pokazywać. Przejściowe kłopoty, przejściowe, przejściowe. Więc w trójce mieczy, jak coś, dostaniecie jakąś wiadomość na przykład, która Was martwi. Jakbym miała mówić o tej wiadomości, to mogę powiedzieć, że ona gdzieś tutaj w połowie miesiąca może się pokazać na przykład. Jeżeli byście taką dostali, to na czym się musimy skupić? Na tym, żeby szukać rozwiązań, szukać, nie poddawać się, nie załamywać się, nie płakać, że coś się tutaj nie poszło.
Bo ta sytuacja minie, to przejdzie i to nie jest nic trwałego. No ale można mieć tutaj takie niezadowolenie trochę z tego powodu pokazane. A kochani moi, na pracy mamy piątka kielichów, koło fortuny i as. Tak, piątka to jest powiedzmy takie trochę rozczarowanie. Nie widzę pozytywnych stron jakiejś sytuacji, w której jestem, czyli taki ktoś nie cieszy się <laughs> z tego, co się dzieje w pracy, tak. Raczej wszystko jest takie utrudniające, tak? Ale w piątce mamy zachętę do tego, żeby bardziej pozytywnie na wszystko spojrzeć i poszukać tych stron, tych aspektów w pracy, które nas mogą cieszyć. Ale sytuacja się zmienia, bo dalej się pokazuje koło fortuny, który mówi, że w tej sytuacji takiej niewyraźnej pojawia się jakaś okazja fajna, szansa na coś, coś przyjemnego, co zmienia sytuację. Możemy tą okazję wykorzystać i wykorzystujemy. As monet mówi nowe miejsce, dobre perspektywy na przyszłość, więc widać, że w pracy angażuję się. Mogę pojechać na przykład na rozmowę, mogę podjąć jakieś wyzwanie, mogę rozpocząć nowy cykl, jeżeli chodzi o pracę, cykl jakie tam macie, nie wiem, w pracy. Mogę dostać ofertę, wiadomość również, która daje mi dobre nastawienie, poprawia ten mój taki stan. Jeżeli ktoś był w takim stanie średnim, jeżeli chodzi o pracę, to poprawione to jest i jest lepiej i są perspektywy. Horyzont się rozjaśnia, powiedzmy tak. Moi drodzy, w tle tego czytania mam pokazaną jakąś miłą osobę z żywiołu wody i jakąś osobę drugą z żywiołu powietrza. Czyli z powietrza to może być wodnik, waga, bliźnięta, a woda ryby, rak, na przykład skorpion. Zobaczmy teraz, co dla raka, jaka rada z przesłań anielskich, może rada nam wszystko wyjaśni. Rada z przesłań anielskich. Rada z przesłań anielskich dla osób spod znaku raka.
Rada z przesłań dla raka. Aj, to jednak jest coś na rzeczy, bo tytuł karty to jest nowy partner. Czyli z początkiem miesiąca nowy partner może być, ale czy on wszystko nam już powiedział? Czy dopiero nam coś powie? Żadne spotkanie nie jest przypadkowe. Zaaranżowane przez Boga wprawia w ruch ciąg zdarzeń, których celem jest ziszczenie się Twoich modlitw. Zwracaj baczną uwagę na nowych ludzi, których zsyłamy w Twoje życie. Rozpoznasz ich, bo wydają Ci się znajomi, przynoszący otuchę i poczucie bezpieczeństwa. To mamy jedno, a teraz zobaczymy, co nam pokaże cytat na drogę. Cytat na drogę i po cytacie już to wszystko będzie, moi drodzy, na dzisiaj. No i przypominam Wam, wysyłajcie mi cytaty swoje. Ja jestem bardzo ciekawa, czy macie takie cytaty, które Was wspierają w życiu właśnie, które sobie gdzieś piszecie może, notujecie albo zapamiętujecie i one w trudniejszym momencie mogą być taką fajną, pozytywną do przodu myślą. Zobaczmy, co dla raka, jaki cytat wylosuje się na dziś i na cały grudzień. O, jest co czytać? Tak. Jeśli nie ma żadnej namiętności w Twoim życiu, czy wtedy naprawdę żyjesz? Odnajdź swoją namiętność, cokolwiek to może być. Stań się tym i niech to zostanie z Tobą. A stwierdzisz, że wielkie rzeczy zdarzają się dla Ciebie i z powodu Ciebie. Super. Że wielkie rzeczy zdarzają się dla Ciebie i z powodu Ciebie. Dziękuję, moi drodzy, dzisiaj za to spotkanie. Życzę wszystkiego wspaniałego i udanego grudnia i do zobaczenia w kolejnym filmie.